Witajcie kochani. E, dzisiaj temat rozluźniania miednicy. Bardzo często prosicie mnie, e, czy pytacie, co tam z tym zrobić. E, ja to nazywam zabetonowaną miednicą. E, gdy nie możecie ruszyć miednicą, gdy w ogóle w pozycji siedzącej nie możecie zrobić skłonu do przodu, gdy chcecie porozciągać mięśnie nóg, a wasza miednica w ogóle się nie rusza. Także to jest temat dla Was. Co zrobić, żeby odbetonować tę naszą miednicę? Po prostu musimy rozluźnić wszystkie mięśnie okalające miednicę. Czy to są przede wszystkim rotatory zewnętrzne, wewnętrzne, cały pośladek, mięśnie przywodziciele uda, zginacz biodra i tak dalej, nie? E, kilka propozycji dla Was. Jeżeli weźmiecie to wszystko razem w całość i to, co proponuję, po, poćwiczycie, porobicie, zapewniam Was, że zadziała. Zabetonowana miednica, co to jest? To jest to, że ona w ogóle nie chce się ruszać, tak? Czyli gdy robicie jakiś skłon, to robicie go kręgosłupem, a nie miednicą, że miednica nie idzie do przodu, tylko kręgosłup się zagina. To jest problem. Gdy siedzicie, nie możecie zrobić skłonu w przód przez ten sam temat, nie? Kilka ćwiczeń, e, rozciągające ćwiczenia, jak zwykle robimy po jakimś treningu, bądź chociażby po krótkiej rozgrzewce. To, co teraz pokażę na stojąco, będzie rozgrzewką, ale to już też rozluźnia Wam biodra, nie? Zapraszam, stajemy szeroko, prawie na prostych nogach, krążenia bioder. Wielkie koła. Pamiętacie o, o stale napiętym, aktywnym mięśniu brzucha? Czyli miednica powinna być ustawiona pięknie, prawidłowo. To już znacie z moich poprzednich filmików, nie będę się powtarzać. Wielkie koła, wypychasz miednicę w każdą stronę, najbardziej jak się da. Drugą stronę to samo. Ja wszystko oczywiście przyspieszam. Na potrzeby filmiku Wy oczywiście sobie robicie dłużej i więcej. I do boku, w jedną i w drugą stronę. Mocno wypychasz miednicę. W prawo i w lewo. To moja stopa, tak. Ok. Teraz stań równolegle stopami pod biodrami. Ugnij kolana. Takie szuflowanie samą miednicą. <clears throat> Czyli podwijasz pod siebie miednicę. Z wydechem, napinając brzuch, podwijasz, ciągniesz miednicę na siebie. Nawet jeżeli jeszcze to nie wychodzi, jeżeli nie ma ona tej ruchomości, Wy się tym nie przejmujecie. Próbujecie, z każdym razem, z każdym treningiem, z każdym rozciąganiem idzie coraz lepiej. Ok, podobne ćwiczenie, ale miednicą ruszamy w tą stronę. Czyli znowu pokażę teraz przodem, uginam kolana i to jest ten ruch w jedną i w drugą stronę. Poczujecie pracę boków ciała, mięśni skośnych. <clears throat> Chcemy robić jak największy zakres w tym ruchu, nie? W jedną i drugą stronę. Trzecie ćwiczenie z tego typu ćwiczenia jest połączenie tych dwóch ruchów, czyli tego i tego. Wychodzi nam taniec brzucha, czyli uginacie kolana i kręcicie samą miednicą. Wielkie koła.
Ruch nóg, nogi się ruszają tylko jako konsekwencja ruchu miednicy. Wy wykonujecie ruch miednicą. Pokażę bokiem. Wielkie, wielkie koła. Odkręcasz też w drugą stronę. Przy okazji troszeczkę rozgrzejecie sobie nogi. To są ćwiczenia w pozycji stojącej. Można użyć jako rozgrzewkę, ale to już będzie rozluźniało Wam miednicę. Nie przejmujecie się, jeżeli na razie nie będziecie mieli takich wielkich ruchów. Dalej, co dalej zrobić? Schodzimy na matę i już rozluźniamy wszystkie poszczególne mięśnie, które są odpowiedzialne za tą zabetonowaną miednicę. Przede wszystkim zginacz biodra, to już też było na innych filmikach, ale przypomnę, pokażę jeszcze raz duży wykrok do przodu, kąty proste. No i znowu najważniejsze jest to, żeby napiąć brzuch, czyli lekko podwinąć miednicę. I zaczynamy. Tutaj czujecie lekkie, fajne ciągnięcie. Cały czas trzymasz miednicę brzuchem, inaczej nie wyjdzie ćwiczenie. Pogłębiamy ruch. Można delikatnie tak właśnie bujać do przodu, tylko bez żadnych dynamicznych, rwanych ruchów. Płynnym, fajnym ruchem. Eee, przypominam, że rozciąganie statyczne, czyli trwanie w jednym ruchu jest fajne, natomiast zawsze przeplatam je takim wierceniem się w miejscu, czyli takim właśnie pogłębianym, krótkim, płynnym ruchem, bo to rozluźnia Wam całe struktury, nie tylko brzusiec mięśnia, gdy stoisz, trzymasz w jednej pozycji, ale też całą powięź. Pamiętajcie, że nasze całe ciało jest połączone powięzią. Powięź, inne struktury, przyczepy mięśni i tak dalej, nie? No i sobie tak już zostałam tutaj. Dodaję sobie prawą dłoń do lewej stopy, odjeżdżam kolanem do tyłu i dalej sobie trzymam. Myślę o tym, żeby moje biodra jak najbardziej zbliżyły się do podłogi. Jako progresja ćwiczenia, jeżeli potrafisz, prostujesz nogę z tyłu i trzymasz. Dalsza progresja, oczywiście nie róbcie nic na siłę. Jest wyjście w górę, ewentualnie jeszcze dodanie rąk. To jest rozciąganie zginacza bioder. Oczywiście na drugą stronę robicie to samo. Dalej. Ze zginaczem bioder powiązany jest przód uda, czyli mięsień czworogłowy uda. Bardzo często pospinany mięsień, jak zawsze, przez nasze nadmierne siedzenie. Siadam sobie na piętach, oczywiście dla osób, które nie mają problemów z kolanami, mają zdrowe kolana i mogą taką pozycję przyjąć. Wy-, wysuwam się do tyłu, odchylam się do tyłu i oczywiście muszę jak zawsze podwinąć miednicę, czyli napiąć brzuch. Gdy zrobicie przodopochylenie, nic nie poczujecie, nic nie wyjdzie. Podwijasz miednicę, trzymasz. Mamy czuć fajne rozciąganie przodów ud. Oczywiście jak zawsze w każdych ćwiczeniach rozciągających nie robicie nic na siłę. Ma być fajne ciągnięcie, może nie aż za bardzo komfortowe, ale absolutnie żaden ból. Jeżeli możecie zejść niżej, oczywiście schodzicie niżej, czy do leżenia całkowitego, ale cały czas myślicie o tym, żeby podwijać waszą miednicę na siebie. Czyli zginacz biodra, czworogłowy uda. Dalej, przywodziciele, czyli te mięśnie przywodzące.
Przechodzimy do takiego rozkroku na macie. Rozjeżdżam się kolanami. Na razie jest najprostsza wersja. Otwieramy sobie w ten sposób pięknie miednicę. Rozjechałam się kolanami ile mogę. Miednicę mm, utrzymuję jak najniżej podłogi. Podpieram się rękoma dla ochrony przede wszystkim. I znowu się ruszam, wiercę. Czyli przenoszę ciężar ciała przód, tył. Miednica do przodu i do tyłu. Pokażę bokiem, jak zawsze napięty brzuch i miednica w odpowiedniej fizjologicznej pozycji. Przód, tył. Potem mogę sobie zatrzymać chwilę z tyłu, przytrzymać, poddychać. Przód to samo. Nie chcę tylko, żebyście brzuchem sięgali do podłogi, tylko pachwinami jakby ciągniecie w, do podłogi. Dalej, jako progresja ćwiczenia, bo to było bardziej na otwieranie bioder, ale całkowicie nie rozciągnięcie przywodzicieli, jest jedna prosta noga. Czyli rozjeżdżam się tak samo, natomiast jedną nogę prostuję. Kolano zablokowane, żeby nie obciążać stawu kolanowego i to samo. Tutaj poczujecie już bardzo fajne ciągnięcie przywodziciela. Oczywiście wszystko robicie w granicach normy, nie robicie nic na siłę. Mięśnie w reakcji obronnej się skurczą, gdy za bardzo je napniemy. Tego oczywiście nie chcemy. I znowu wiercę się w pozycji, oddycham, przypominam, że powolny, głęboki oddech rozluźnia nam mięśnie. Oczywiście robicie to na drugą stronę to samo, nie? Dalej przechodzimy do pozycji siedzącej, rozciągamy pośladki. Siad skrzyżny, znacie jako po turecku. Siadam na guzach kulszowych, w tych dwóch kościach w pośladkach, mięsko na zewnątrz. Pochylam się do przodu, albo wyciągam pięknie ręce, albo ja lubię sobie tak pomóc rękoma i przyciągnąć się do nóg. Poczujecie fajne rozciąganie po bokach pośladków. Trzymam dosyć długą chwilę, oddycham swobodnie. Wyciągam sobie później ręce, balansuję tułowiem, nie tylko rękoma, całym tułowiem w prawo, w lewo, nie odrywając pośladków. Czyli poczujecie takie fajne, przepływające rozciąganie. Zmieniacie za chwilę na drugą stronę oczywiście. Kolejnym ćwiczeniem siad prosty. Zakładam sobie prawą stopę na przykład na lewe kolano. To kolano w dużym odwiedzeniu na zewnątrz, czyli pomagam sobie jeszcze, żeby było na zewnątrz. Wychylam się do tyłu, opieram się pięknie, oczywiście piękna sylwetka, miednica tym razem do przodu, klatka otwarta. No i sobie podjeżdżam nogą do góry. Już zaczynam czuć, zatrzymuję w tej pozycji. Poczujecie oczywiście rozciąganie pośladka od tej nogi. Trzymam, oddycham. Po chwili, po chwili, gdy mi puści, mogę sobie cały czas przybliżać kolano. Dalej, jeżeli chodzi o moje wiercenie się w pozycji, balansujesz sobie w prawo i w lewo.
Bardzo fajne ćwiczenie, bardzo je lubię. Oczywiście na drugą stronę robicie to samo i balansujecie. Tylko mówię, ja robię tylko pokazówę, wy ćwiczycie dłużej, no inaczej się nie da, żeby się rozciągnęło, tak? Kolejnym ćwiczeniem jest rotacja wewnętrzna w biodrze, takie może brzydko wyglądające to będzie. Siadam w takiej pozycji. Plecy neutralne, aktywny brzuch jak zwykle. W kolanach mam kąt prosty, bądź ciut mniejszy niż prosty, niż prosty, nie chcemy tego, nie? I teraz siedzę, skręcam sobie kolanem do wewnątrz i trzymam. Ciągnę kolano w stronę podłogi. Moja pupa będzie chciała się odrywać, tego nie chcemy, nie? Czyli musimy zawalczyć. Ciągnę kolano, czyli rotuję wewnętrznie w biodrze, natomiast pupa siedzi, nie odrywa się. Poczujecie fajne rozciąganie w pachwinie, w pośladku być może. Zależy, co tam bardziej e, wymaga rozciągnięcia u Was. No i druga noga później to samo. Jeżeli już to ogarniecie, możecie sobie zrobić tak zwane takie dociążenie. Kładę sobie drugą stopę na to kolano i dociskam lekko, dociążam. Oczywiście pupa siedzi, nie chcemy zrobić tego. I trzymamy, oddychamy. Potem, ale to już jest jakby konsekwencja, bo jeżeli macie bardzo zabetonowaną miednicę, to niekoniecznie Wam to wyjdzie, ale jak już będzie coś poluzowane, wszelkie ćwiczenia w siadzie. Eee, siad rozkroczny, znowu siadam na guzach kulszowych, czyli moja miednicę chcę mieć jak najbardziej pionowo. Wszelkie ruchy, no ja to nazywam wierceniem się, tak? Czyli mam nogi proste, do rozkroku tyle ile mogę, miednica siedzi pionowo i ruszam się, bujam się, wiercę, ale ruch wykonuję razem z miednicą. To nie jest górna część ciała, tylko ja bym chciała tak się ruszać, wiercić razem z miednicą. Przód, tył, w stronę nóg, gdzie Wam wyobraźnia tylko pozwoli. Tam, gdzie bardziej poczujecie jakiś dyskomfort, jakieś rozciąganie, przytrzymujecie dłużej jak zawsze, wyoddychacie, aż puści i idziecie dalej. Takie zwykłe ruchy. Potem możecie zejść sobie do przodu, przytrzymać, poczujecie swoje wnętrza ud, poczujecie tyły ud. Eee, możecie zbliżać się w stronę nogi jednej, drugiej, albo cały czas się wiercić, jak ja to mówię.
Chyba wystarczy. Myślę, że to jest i tak spora dawka ćwiczeń na miednicę. Mam nadzieję, że pomoże. Wierzę, że pomoże. Poza tym można użyć jeszcze piłki jako masażu. W którymś z filmiku pokazywałam też rozluźnianie piłką. Są dwa typy rozluźniania. Piłka służy mm, tak jak roller do wałkowania ciała, czyli takiego rozluźniania mięśnia, że wciskasz i jeździsz, rolujesz, albo do masażu powięziowego. Masaż powięziowy to jest coś takiego, że przykładam sobie do ciała i kręcę kółka albo poprzecznie, albo podłużnie. Jeżdżę. To mnie rozluźnia powięź. Pamiętajcie, że nieraz wydaje nam się, że mamy przykurczone mięśnie, a to tak naprawdę mięśnie nie, nie mają z tym nic wspólnego, tylko na przykład sama powięź jest spięta. Nie? I teraz piłka dodatkowo może posłużyć nam za to, taki masaż powięziowy warto sobie zrobić na udach. Przy, przyczepiam na jakimś kawałku uda mięśnia i sobie kręcę. Najlepiej po prostu całe udo, cały przód uda tutaj przemasować. Tylko mówię, to nie jest rolowanie, to jest przyczepiam i kręcę. Oczywiście dosyć mocno, nie? To jest raz. Dwa. Możecie sobie usiąść tą piłką na pośladku. Ostrzegam, będzie trochę bolało. Siadam sobie na tej piłce. Piłka w związku z tym, że jest mała, ona jakby lepiej działa, więcej wchodzi w mięsień, bardziej wchodzi w mięsień niż roller duży. Siadam sobie na piłce, no i szukam znowu takich punktów. Oczywiście brzuch jest napięty, żeby chronić kręgosłup. Siadasz całym ciężarem na piłce. No i się wiercisz. Najpierw warto zbadać okolice wokoło guza kulszowego, tak? Do guza kulszowego przyczepia Wam się mnóstwo mięśni i tam jest najczęściej problem. Więc ja sobie wiercę się, siedzę na tej piłce i przemieszczam się na niej wokoło guza kulszowego. Potem sobie szukam na całym pośladku, gdzie co jak czuję. Oczywiście musisz usiąść całym ciężarem, bo inaczej nie ma sensu. Mięsień powinien być rozluźniony, nie chcemy napinać pośladka. No i sobie tak trzymam, siedzę. Noga jest prosta, całym ciężarem siedzę, podpieram się na rękach, bądź noga ugięta, wisi. Cały pośladek opracowujesz. Dalej, tutaj też będzie najprawdopodobniej bolało, mięsień pośladkowy średni, z boku pośladka i troszeczkę wyżej. I naprężacz powięzi szerokiej jeszcze wyżej. Teraz może nie widać, ja pokażę. Mięsień pośladkowy średni, okolice tu. Czarne spodnie chyba słabo widać. Mięsień naprężacz powięzi szerokiej jest tu z boku całkiem biodra. O tu. Opracowujecie sobie oczywiście jeden i drugi pośladek. Na początku najprawdopodobniej będzie bardzo duży, mocny, ostry ból. Mm, także powolutku, codziennie po trochę, yy, no i będzie coraz lepiej, wiadomo. Ćwiczcie, masujcie się, rolujcie się, dbajcie o siebie. Pozdrawiam serdecznie.